Potrzebujemy wskazać jasno, kto jest naszym wrogiem, a nie działać pod dyktando ruskich trolli, szczególnie patrząc na to, co się dzieje po dzisiejszej nocy. Kiedy spojrzymy na analizę sieci, widać, jak bardzo aktywne są rosyjskie trolle, jak politycy, którzy ramię w ramię z tymi rosyjskimi trollami mówią o tym, że to nie jest nasza wojna. My musimy pokazywać solidarność z Ukrainą i nie możemy rozmontowywać polskiego systemu solidarnościowego, który ma na celu wsparcie rodzin.
Dziękuję bardzo, pani poseł.
Jestem niezmiernie zaskoczona, że prezydent, którego wystawiło Prawo i Sprawiedliwość oraz Prawo i Sprawiedliwość, tak naprawdę stawia pierwszy krok w celu rozmontowania systemu osiemset plus w Polsce, który do tej pory był systemem powszechnym. Jak ta ustawa wpłynie na rynek pracy? Będziemy mieli sytuację, w której osoba z Ukrainy, na ogół kobieta, która zajmuje się jednym, dwójką czy trójką dzieci, będzie słyszała od swojego szefa: jeśli nie zostaniesz na nadgodziny, jeśli nie będziesz pracować w weekendy, to cię zwolnię, a razem z tym zwolnieniem stracisz uprawnienie do osiemset plus. Stracisz cały swój dochód, łącznie z tym, co państwo polskie w tym momencie przekazuje na wsparcie rodzin. Do czego to doprowadzi? Do zepsucia polskiego rynku pracy. Będziemy mieli sytuację, w której wynagrodzenia pójdą w dół, w której wydłuży się czas, który spędzamy w pracy i nie będzie to dotyczyć tylko osób, które w Polsce są, ponieważ uciekły przed wojną, ale również Polki i Polacy będą ponosić konsekwencje.